Witajcie, to ja. I dzisiejszy odcinek będzie trochę inny. Chciałam pokazać moje rysunki Star Stable i koni. Dobrze, zacznijmy od rysunków koni. Um, poczekajcie. O. Mm. O, to są takie koniki. Tu jest taki. Ja lubię rysować o takie coś. O. I taki jest jeszcze. Um, o taki jest jeszcze. To ja duszę tylko tylko pyta. Taki jest niepokolorowany trochę. Czekajcie, o. Teraz uwaga, uwaga, ten jest przepiękny. Yy, najładniejszy ze wszystkich moich rysunków chyba. Tadam! Tadam, taki ślicznotek. Bardzo mi się podoba, ma takie słodkie oczka i chrapki i w ogóle tę buźkę i w ogóle jest bardzo słodki moim zdaniem. Bardzo go lubię, jest taki fajny. Hmm. Mi się bardzo podoba, dobra. Dalej jest. Myślałam, że tu jeszcze jakiś konik jest. Aha, jest chyba, czekajcie, jest coś chyba... O, to jest taki konik w gwiazdce. O, gwiazdka. I ten konik trzyma sobie serduszko, jest on słodki. I to jest taki konik, w którym dodałam różne elementy. No i to jest gwiazdka. I to jest już tyle. I teraz moje rysunki Star Stable. To jest takie moje logo Star Stable. Nie umiałam narysować tak jak jest, więc tak to zrobiłam. Dalej jest Anita i Piesol. Dalej jestem jakby ja w swoich takich ulubionych ciuchach na Star Stable. Tylko ta bluzka była trochę ciemniejsza. Miała chyba inne serduszka. To jestem ja, Anita. Teraz jest mój koń, czyli Piesol. A ja na niego mówię Mustang. Takie siodło, no nie umiałam narysować, więc przykleiłam. Tak wygląda. To jest ten kod Star Stable, co daje informację na początku. Leży on. Dobra. Dalej są różne takie puchary, czy co to jest, bla, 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 dyplomy, bla, bla, bla. Mm, dobra. To jestem jeszcze jakby taka ja na piesolu, ja nie wyszłam, czekajcie. Jeszcze chcę pokazać jedną rzecz. Mm, e, gdzie to było? Którą sama robiłam, czekajcie. Gdzie to jest? Gdzieś na końcu chyba. O, dziennik źrebaka. Hej, nazywam się Adi, poznamy się lepiej i tu jest taki słodki źrebaczek. Ja jestem z konia, bla, bla, bla. Dalej jest jak klacz urodzi. Tutaj ja napisałam różne takie ciekawostki, jak klacz urodzi. Jakby ktoś chciał mm, taki opis, w którym ja to czytam, y, oto wszystkie różne informacje, to piszcie w komentarzach. Dalej jest dorastam.
Dalej są skróty, które poznamy na Star Stable. Tata i mama tak rośli. Kopyta. To jest różne informacje o kopytach. Smakosze konie. Dalej jest jak koń skacze. I tu jest już dział drugi, czyli hej, jestem już młodym koniem. Metal w pysku. Słuch. Czym czyścimy konie. Tu mi się kartki skleiły. Dalej jest to ja, jestem już dorosły. I to jest ten konik. Dalej jest koń i człowiek. To jest, że on to wącha rękę człowieka. I takie różne ciekawostki, jak łapać strzemię. Kroki po kolei. Sprzęt, sprzęt do jazdy. To jeszcze kąpie, kąp, kąpiel. To jest, i dalej jest jeszcze przyczepa. Ale tu już nie zrobiłam. Mam nadzieję, że rysunki i dziennik źrebaka Wam się podobały. W dzisiejszym odcinku to tyle, a więc pa!